No dzień dobry, dzień dobry, moje kochane wodniki. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 17 do 23 kwietnia 2023 roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem, jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, dlatego bardzo proszę, szczególnie moich nowych widzów, o zapoznanie się z tymi informacjami. No i kochani, łapeczki w górę, komentarze jak najbardziej mile widziane. Jeżeli czujecie, że ten filmik może się komuś przydać, może komuś pomóc, udostępnijcie go proszę. A jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz i Wam się spodoba, oczywiście zapraszam Was do subskrypcji. Dobra, wodniczki, lecimy. Co wewnątrz Was się będzie działo w tym nadchodzącym tygodniu? A co może przyjść z zewnątrz niespodziewanego? Co w miłości, w związkach, w relacjach? A co u moich singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. Dobra, zobaczmy aniołka światła dla Was na ten nadchodzący tydzień. <laughs> Śmiech. Super. Śmiech. Śmiech ma moc uzdrawiania. Przegania strach i sprawia, że czujesz się szczęśliwszy, bardziej zdecydowany i rozluźniony. Pamiętaj, że anioły potrafią latać, gdyż traktują siebie lekko. Ty też podchodź do problemów z dystansem i dostrzegaj zabawną stronę wszystkich zdarzeń. Śmiej się z samego siebie. Śmiej się też wraz z innymi. Kiedy się odprężysz i śmiejesz, kiedy się odprężasz i śmiejesz, anioły podsuwają ci nowe pomysły, dzięki którym możesz nawet z problemu uczynić coś pożytecznego. Śmiech to promień słońca, który rozprasza mrok. Bądź więc wesoły i pełen radości. I afirmacja dla Was: traktuję wszystko z humorem. Pięknie. Dobra, moje kochane wodniki, bierzemy talię dopowiadającą i lecimy. Co wewnątrz Was się będzie działo? Szóstka pentakli, bardzo fajnie, kochani, taka równowaga. Mam wrażenie, że zbalansowanie ogromne. Równowaga w dawaniu i braniu. Dokładnie będziecie wiedzieć, komu możecie ufać, na kogo możecie liczyć, a na kogo niestety nie. Mam wrażenie, że dla części z Was może pojawić się taka dedukcja właśnie wewnątrz, na zasadzie, kto jest Waszym prawdziwym przyjacielem, no a kto może nie do końca. Szóstka pentakli może też mówić o tym, Nie wiem, może część z Was będzie się zastanawiało, skąd wziąć jakieś pieniądze na coś, albo ktoś może poprosił Was o pożyczkę i będzie się zastanawiać, czy stać Was na to, żeby komuś coś pożyczyć. Szóstka pentakli mówi ogólnie o takim zbalansowaniu, tak? Część z Was może myśleć o tym, jak wprowadzić więcej ogólnie równowagi właśnie do swojego życia. Może to dotyczyć różnych aspektów Waszego życia, miłości, spotkań, czasu wolnego, a pracy, obowiązków, takich różnego podziału obowiązków pomiędzy, ogólnie w życiu, właśnie w tygodniu, w ciągu dnia nawet bym powiedziała. Zobaczmy tą szóstkę pentakli. Głupiec. Król buław. Wieża. Księżyc na spodzie, asmonet i szóstka buław. No kochani, wygląda na to, że część z Was... No właśnie, mamy tą wieżę. To jest kwestia jakiegoś takiego wyzwolenia, uwolnienia. Może stawienia się w takiej też stanie w jakiejś trudnej sytuacji. Część z Was może stać właśnie w trudnej sytuacji i jest to sytuacja specjalnie tak jakby zesłana Wam przez wszechświat, żeby wyprowadzić Was z jakiejś strefy komfortu. Część z Was, nie wiem czemu, kochani, może mieć jakiś problem finansowy teraz właśnie z tą szóstką pentakli i może to być spowodowane jakimiś warunkami zewnętrznymi. Nie wiem, coś się zepsuło, coś nie zostało wcześniej zapłacone, narosły jakieś odsetki. <clears throat> Zostaliście, nie wiem, zwolnieni z pracy, może finanse są jakieś mniejsze, okrócone, jakieś dodatkowe potrzeby wkroczyły. Nie wiem, kochani, coś takiego tutaj czuję z tą wieżą, że coś takiego dla części z Was mogło tutaj nastąpić. I to Was wypycha poza strefę komfortu i do jakichś nowych działań, wprowadzenia nowych działań, które będą miały na celu zrównoważenie tej sytuacji. Kochani, dla części z Was może mówić to o, nie wiem, pójściu za głosem intuicji, bo tutaj, kochani, przyjdą do Was, to właśnie nie wiem, przyjdą, czy Wy macie jakieś pomysły właśnie na biznes, na jakieś nowe przedsięwzięcia finansowe. Coś, kochani, co czuję, że może przynieść Wam sukces, ale co może przez jakiś czas pozostawało w strefie takich marzeń sennych trochę, w strefie takiego zepchnięcia, trochę iluzji, ale teraz pod wpływem właśnie wypchnięcia z tej strefy z komfortu, to coś stanie się rzeczywistością. Wy w coś takiego tutaj zainwestujecie i mam wrażenie, że tak jakby wszechświat długo czekał na taką decyzję, aż w końcu właśnie wyruszycie i zdecydujecie się na ten ruch. Ale tak właśnie czekaliście, zwlekaliście, były jakieś inne rzeczy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tak jakby wszechświat specjalnie Wam dał tego jakiegoś takiego kopniaka, żebyście w końcu ruszyli właśnie w jakimś kierunku, ponieważ to przyniesie Wam w jakiś sposób właśnie równowagę Może sławę, może dobre finanse, kochani, a może po prostu zadowolenie z życia albo jakąś fajną współpracę z innymi. Ale kochani, czuję, że mówię, <clears throat> za pomocą wszechświata zostaniecie po prostu popchnięci albo już zostaniecie wypchnięci ze strefy komfortu, żeby poeksplorować jakieś nowe pomysły, spróbować nowych rzeczy, żeby przyjąć trochę kontrolę nad swoim życiem i wprowadzić właśnie jakieś ważne zmiany. I te zmiany będą ważne ogólnie dla Was na przyszłość. Właśnie mówię, bo przyniosą Wam bardzo dużo takiej równowagi. I czuję, kochani, też spełnienia przy tym. No ciekawy przekaz. Dobra, co z zewnątrz zobaczmy. A z zewnątrz, kochani, macie diabła. Może to być jakiś koziorożec, oczywiście, że tak, ale no diabeł ogólnie nie jest fajną energią, taką w ogólnym rozumieniu. Czasami no mówię o tym, że nie diabeł, tak, nie taki diabeł straszny, ale no ogólnie diabeł zawsze zazwyczaj pokazuje na osoby toksyczne, uzależnione, osoby, które są bardzo mocno kontrolujące, które wykorzystują innych do swoich celów, tak? Które lubią manipulować rzeczywistością, które są bardzo mocno skupione na materii. No nie wiem, zobaczmy tego diabła, o co tutaj chodzi. Zobaczmy tego diabła. Paź pentakli, Królowa mieczy, piątka kielichów, paź kielichów, rydwan, słońce. Ja nie wiem, czy ten diabeł nie nadszedł w postaci tej wieży dla części z Was. Kochani, mam wrażenie, że tu faktycznie mogło mieć coś takiego miejsce. Że ktoś Was skusił do czegoś, może do podpisania jakiejś umowy, do przyjęcia jakiejś pracy, do zakupu czegoś, nie wiem, ale tutaj mamy tego pazia monet, czyli tutaj była jakaś inwestycja. Czuję, kochani, że dla części z Was jest to energia przeszłości, bo tu już się pojawił żal. I królowa mieczy. Mam wrażenie, że albo tego nie sprawdziliście, albo coś właśnie podpisaliście i teraz nie wiecie, jak się z tego wyplątać, bo mamy tą piątkę kielichów, tak jakby żałujecie tego, co się wydarzyło, że daliście się wplątać tutaj w jakąś sytuację. Może, mówię, to być na tle właśnie finansowym, że tutaj była właśnie jakaś mała inwestycja, może coś tam, ale może coś straciliście, jakieś pieniądze, może to Was zobligowało jakoś do jakichś większych inwestycji, nie wiem, kochani, ale mam wrażenie, że u części z Was to się już wydarzyło. Jeżeli nie, to się może wydarzyć, więc bądźcie ostrożni. No i kochani, i tu się pojawił żal właśnie, że jak ja mogłem się w to wpierdzielić, nie? Wiecie, o co chodzi? Jak mogłem być tak nieuważny? W końcu, no Królowa Mieczy to jest Wasza energia, tak, moje drogie wodniki? Energia powietrzna, powinienem myśleć logicznie, sprawdzić informacje, a tymczasem właśnie tutaj wyszło mi, że <clears throat> no jest jakieś kuszenie, No i żal, że tak powiem, że się wydarzyło to, co się wydarzyło. No ale tak jak mówię, kochani, to jest pewnego rodzaju taki test, jak sobie z tym poradzicie. Bo widzę, kochani, tutaj ten paź kielich, Jezu, już zaczynam chrypić, przepraszam Was najmocniej. Widzę tutaj tego pazia kielichów, rydwan i słońce. Mam wrażenie, że ta trudna sytuacja summa summarum doprowadzi Was do czegoś lepszego, do czegoś o wiele lepszego, ponieważ tu będą jakieś kreatywne przedsięwzięcia związane właśnie z pokonaniem tej trudności, co sumarycznie nie dość, że pozwoli Wam pokonać tą trudność, to jeszcze przyniesie pewien rodzaj transformacji, która sprawi, że Wasze życie stanie się piękniejsze. Wiecie? <clears throat> To jest bardzo ciekawy przekaz. Może właśnie tutaj chodzi o to z tym śmiechem, żeby nie brać tego zbyt poważnie. Może, kochani, część z Was za bardzo się tym przejmie. Może to ogólnie nie jest takie strasznie, ale część z Was jakoś za bardzo się tym przejmie. Bądź co bądź czuję, że jeżeli część z Was już podpisała tą jakąś umowę, czy dała się skusić tutaj na jakąś rzecz i to wywaliło Was właśnie z tej strefy komfortu i teraz musicie kombinować, to miało po prostu na celu, żebyście odnaleźli jakoś prawdziwego siebie, swój prawdziwy cel. Może zmusić to Was do jakiejś podróży, ale kochani, tu na końcu leży słońce, tu na końcu leży szczęście i radość, poczucie takiego spełnienia i głęboka transformacja uwalniająca Was od wszelkiego rodzaju problemów i konfliktów. Więc cokolwiek tutaj do Was przyszło, kochani, to ma przynieść coś lepszego w rezultacie, w efekcie, tak? Więc może nie warto, że tak powiem, jakoś tak zbyt emocjonalnie do tego podchodzić, martwić się, stresować, tylko właśnie trzeba zbyć to śmiechem, bo jednak słońce to jest ten śmiech, to jest to wewnętrzne dziecko, to jest takie, no wyostrz się, no takie branie na lekko wszystkiego. Paź kielichów to samo. Mam wrażenie, kochani, że nawet właśnie w tym tygodniu, jeśli przyjdzie do Was właśnie jakaś oferta i w porę się nie zorientujecie, bo tak może być, że w porę się nie zorientujecie i podpiszecie coś, zaangażujecie się w coś, czego później będziecie żałować, to i tak nie ma co się tym za bardzo przejmować, tylko trzeba iść z prądem i szukać jakichś takich rozwiązań, które będą korzystne dla Was. Bo mówię, jakoś tak czuję, kochani, że to jest po prostu powiązane, że coś, co na początku może wydawać się trudne, toksyczne, takie uzależniające w jakiś sposób, tak? Doprowadzi Was do tego słońca tutaj, do takiej naprawdę takiego szczęścia, takiej radości. Nie wiem, czy to, co gadam, jest logiczne w jakikolwiek sposób, moje drogie wodniki, więc wybaczcie jak coś, ale takie coś do mnie przychodzi. Więc może dlatego mówię, ten śmiech, ten śmiech, żeby nie brać zbyt życia zbyt poważnie. I żeby szukać takiej lekkości, takiego właśnie śmiania się też z trudnych sytuacji. Może w ten sposób właśnie właśnie uda Wam się znaleźć jakieś rozwiązanie, tak? Przez nabranie takiego dystansu do pewnych trudnych rzeczy. Trudnych. Dobra, lecę dalej, kochani. Co w związkach? Zobaczmy. A w związkach mamy czwórkę kielichów. No, trochę znudzenie, trochę niedostrzeganie tej drugiej strony, trochę ignorowanie tutaj czegoś, kogoś, chęć ukrycia się, chęć wycofania się. No, zobaczmy tą czwórkę kielichów. Piątka pentakli, <clears throat> dwójka kielichów i trójka mieczy. Rozczarowanie, co? Poczucie samotności. As monet, księżyc i ósemka pentakli, cesarz na spodzie. Czyżbyście poczuli się w jakiś sposób odrzuceni? Kochani, mamy tą trójkę mieczy. Ja tutaj specjalnie nie czuję energii zdrady, a bardziej energię takiego rozżalenia i jakiegoś trójkąta. Jakiegoś trójkąta, nie miłosnego, nie czuję właśnie tutaj właśnie tej energii takiej zdrady, romansów i tak dalej, tylko bardziej trójkąta w sensie ingerencji osób trzecich albo sytuacji trzecich w wasz związek, co powoduje takie poczucie odrzucenia u Was, moje drogie wodniki. Także partner może spędzać dużo czasu w pracy, może, nie wiem, mieć jakiegoś przyjaciela, z którym dużo spędza czasu, może teściowa się tutaj wtrynia, albo może wasza mama się wtrynia w tą relację. Nie wiem, mam wrażenie, kochani, że jest jakaś osoba trzecia albo jakaś czy sytuacja trzecia, to może być hobby partnera, tak? Czy tam partnerki. Coś, co sprawia, że czujecie się odrzuceni. Coś, przez co czujecie się samotni, niewspierani przez swojego partnera. Czujecie, że partner się, nie wiem, mam wrażenie, że to, kochani, to nie jest wasza energia, tylko właśnie waszego partnera. To znaczy tak to odbieracie, że wasz partner się z wami już znudził, że nie przywiązuje do was uwagi, nie skupia się na was, nie daje wam tego, czego potrzebujecie, właśnie uwagi, bliskości, przytulania, rozmowy, tak? Mimo że bardzo, że tak powiem, kochacie tego partnera, czujecie się źle w tym związku i to ewidentnie tutaj, kochani, widać w tej sytuacji. No ale właśnie, kochani, wygląda na to, że tutaj szykuje się trochę taki shift energetyczny, bo mamy Asa Pentakli, Księżyc i ósemkę monet. <clears throat> Powiedziałabym tak, że dla części z Was wasz partner skupia uwagę się na czymś innym, bo może w tajemnicy planować coś dla Was. To jest dla mnie taka energia, że dla części z Was wasz partner, nie wiem, bierze nadgodziny albo spędza gdzieś tam z kimś czas, bo przygotowuje dla Was jakąś niespodziankę.
I ta niespodzianka może wyjść na jaw właśnie w tym tygodniu. Może część z Was się rozżali i w końcu, nie wiem, zacznie coś mówić do partnera, a wtedy partner powie surprise, niespodzianka i masz tu jakiś prezent, jakaś, nie wiem, mam wrażenie, kochani, że Wasz partner po prostu pracuje albo finansowo na coś, co jest Waszym marzeniem, albo może nawet własnoręcznie coś przygotowywać dla Was, jakiś specjalny prezent, może jakąś biżuterię, tak? Która ma być pewnego rodzaju takim docenieniem Was i dopieszczeniem, że Was kocha, że mu zależy, że jej zależy, tak? I to może być dla Was totalnie nieoczekiwane. Kochani, dla części z Was widzę drugą sytuację, że właśnie ta trudna sytuacja w związku, w którym czujecie się w jakiś sposób odrzuceni, ponieważ, no właśnie, jest jakaś ingerencja sytuacji trzecich w waszym związku, może zmobilizować Was do pójścia albo zainwestowania w coś, o czym kiedyś myśleliście, ale tak jak mówię, zepchnęliście to trochę na drugi plan. I możecie zapisać się na jakieś szkolenie, na jakiś warsztat, na jakiś kurs, dzięki czemu odzyskacie pewność siebie, sięgniecie po coś, co jest dla Was ważne. No i też wydaje mi się, kochani, że zyskacie bardzo mocno w oczach partnera, tak? Zwrócicie na pewno jego czy jej uwagę właśnie swoim postępowaniem, swoim działaniem, swoją zaradnością i ta sytuacja może totalnie się dla Was odmienić przez to. Dobra, zobaczmy w takim razie, co u singli. Single, single, Wy macie arcykapłankę. Arcykapłanka, kochani, mówi, czekajcie, muszę łyknąć wody. Arcykapłanka, kochani, mówi o albo tajemniczym wielbicielu, <laughs> arcykapłanka, tak? Albo, kochani, może mówić, że w waszą stronę idzie ktoś, z kim będziecie czuć bardzo silne duchowe połączenie. Bardzo silne. Zobaczmy tą arcykapłankę. Rycerz monet. Czwórka kielichów. I księżyc. Dziesiątka buław, świat i siódemka buław. Okej. Dla części z Was też może mówić, że, kochani, jesteście wycofani z rynku miłosnego. Powiem Wam tak, że u Was nawet jakby się pojawił teraz jakiś wielbiciel albo ktoś by zaprosił Was na jakąś randkę, spotkanie, to ja widzę, kochani, że Wy nie jesteście w ogóle zainteresowani tą osobą. Więc macie dużo spraw na głowie w związku z zakończeniem czegoś i czuję, kochani, że Wy jesteście teraz trochę zablokowani na miłość. Część z Was jeszcze myśli o jakimś eksie, eksowej, o kimś z przeszłości. Mam wrażenie, że tu jest jakiś stres związany z tą osobą jeszcze. Także, kochani, wygląda na to, że nawet jeżeli pojawi się potencjalnie ktoś dla Was właśnie w tym tygodniu, Wy powiecie tej osobie nie. Bo Wy tak jakby nie dostrzeżecie potencjału w tej osobie. Jesteście zamknięci właśnie w swoich światkach. Część z Was pracuje właśnie nad rozwiązaniem jakiejś sprawy, część z Was jest przytłoczona jakąś sytuacją z przeszłości, część z Was jeszcze, mówię, myśli o eksie, I kochani, tu są granice bardzo mocno postawione przeciwko miłości, że tak powiem, albo przeciwko potencjalnie poznawaniu nowych osób. Wy macie jeszcze jakieś niedokończone sprawy, które zaprzątają Wam głowę i wygląda na to, że właśnie w tym tygodniu, no niestety, nie będziecie nawet właśnie skupiać się na miłości. Albo nawet mówię, jak potencjalnie się pojawi, to Wy nie będziecie na nią otwarci. Tak mi się pokazuje, kochani, w kartach. Ok, przyjaciele, rodzina, najbliższe otoczenie. Sąd ostateczny. <clears throat> Sąd ostateczny może mówić dosłownie o sądzie i sprawach sądowych, z którymi będziecie się mierzyć w tym tygodniu. Część z Was może już właśnie prowadzi jakąś sprawę sądową, to możecie usłyszeć wyrok, możecie właśnie jechać na sprawę, możecie właśnie tutaj, nie wiem, jakieś dodatkowe dowody zarządzać, możecie zeznawać w sądzie, wszelkiego rodzaju właśnie sądowe aspekty, ale dla mnie sąd ostateczny jest też taką kartą już ostateczną, więc tutaj faktycznie może coś się rozegrać, możecie usłyszeć właśnie jakiś wyrok, możecie usłyszeć jakieś rozstrzygnięcie sprawy związane właśnie z tą sytuacją. Ale sąd ostateczny też mi właśnie często mówi o tym, o powrocie jakichś spraw z przeszłości, którym trzeba się przyjrzeć jeszcze raz, z którymi trzeba się zmierzyć jeszcze raz. Zobaczmy ten sąd. Rydwan, cesarz. I dziewiątka pentakli, i trójka kielichów. Dokładnie, kochani, jeżeli chodzi o sprawę sądową typowo, to tutaj widzę sukces. Pokonanie właśnie jakichś trudności dzięki Waszej wytrwałości. Kochani, może tutaj pojawić się właśnie jakiś cesarz, może jakiś zodiakalny baran bądź rak tutaj. Osoba, która pomoże Wam przebrnąć przed tą sytuację i wygląda, że jeżeli walczycie tutaj o jakieś pieniądze, to pieniądze będą należeć do Was. Będzie świętowanie, będzie otwarcie nowej ścieżki. Tak jest, kochani, Wasza siła i determinacja zostanie tutaj wynagrodzona i zostaniecie w końcu uwolnieni od tej sytuacji. Ale dla części z Was, kochani, widzę tutaj przyjazd kogoś. Mamy cesarza, więc to może być Wasz ojciec albo figura ojca w Waszym domu. Mocno męska rola w Waszym otoczeniu. Może to być przyjaciel, może to być znajomy. Kochani, nie wiem czemu czuję, że ta osoba może mieć dla Was jakąś ofertę finansową, bo mamy tą dziewiątkę pentakli. I to może być odpowiedź, że tak powiem, po części na to, co się dzieje tutaj, na rozwiązanie jakiegoś Waszego problemu. Ta osoba być może już kiedyś proponowała Wam jakąś współpracę, pożyczkę, jakieś pieniądze, nie wiem, cokolwiek, a może to zostało właśnie wtedy odrzucone przez Was. I teraz tak jakby to powraca, propozycja powraca po raz kolejny i może przynieść Wam dobre takie finansowe bezpieczeństwo. To może być zupełnie nowa ścieżka dla Was, która przyniesie Wam właśnie pokonanie właśnie jakichś trudności. Tak jest i która przyniesie Wam tą równowagę finansową, o której mowa tutaj na samym początku.
Więc to może przyjść ze strony właśnie jakiegoś przyjaciela, rodzica, nie wiem, jakiegoś wujka, nie wiem, kogokolwiek, ale od jakiejś męskiej figury w Waszym otoczeniu. Mhm. I to Wam uratuje tyłeczek, że tak powiem, dla części z Was. Dobra, praca i finanse. Zobaczmy, co tutaj. Księżyc. Tajemnice, iluzje, niepewności. Mocno intuicja. Zobaczmy ten księżyc. Królowa Pentakli. Sąd ostateczny, dziesiątka mieczy. Paź, nie paź, tylko rycerz buław, śmierć i as mieczy. Kochani, to całe czytanie jest ze sobą w jakiś sposób połączone, wiecie? To jest jedna historia, więc jeżeli to nie wasza historia, naprawdę sprawdźcie swój ascendent, księżyc, bo tu jest wszystko ułożone w całość. Tutaj, kochani, a propos spraw finansowych, wy czegoś nie widzicie, czegoś nie dostrzegliście i jakaś sytuacja wraca do Was. Jakaś sytuacja wraca do Was, która może Wam dać po kieszeni, ale też może być otwarciem się przestrzeni na nowe zarobki, na nową pracę, tego typu rzeczy. Kochani, mam wrażenie, że właśnie to jest to, kochani, że tutaj jest jakaś sytuacja z przeszłości, która powraca do Was. Może właśnie trzeba będzie tutaj rozstrzygnąć jakąś sprawę, właśnie czy sądownie, czy urzędowo, czy cokolwiek. Coś, co jest dla Was bardzo przytłaczające. Może nie widzicie wyjścia z tej sytuacji. Coś, co może dać Wam mocno po kieszeni i coś, co może być, stanowić takie wyzwanie dla Was. Ale to jest takim motorem napędowym dla Was do zmiany, do ruszenia z miejsca i przetransformowania swojego życia. To Wam uświadomi prawdę, co należy zrobić, gdzie należy zrobić, jak należy zrobić, tak? I przyniesie właśnie, mówię, nowe możliwości i też równowagę finansową. Mam wrażenie, kochani, że część z Was, nawet jeśli z początku nie będzie widziało rozwiązania jakiejś sytuacji, to rozwiązanie się pojawi, choćby ze strony innych osób, albo sami przypomnijcie sobie pewne moment, jakieś, nie wiem, kochani, to jest jakieś dla mnie takie, jakbyście przeżywali trochę déjà vu. Nie wiem, może Wam coś takiego się przyśniło, może część z Was otrzymało jakieś wskazówki we śnie, co robić, jak wybrnąć z jakiejś sytuacji. Ale księżyc to też właśnie uświadomienie sobie prawdy, tak jakby jakieś iluzje zostały zerwane w końcu i dojrzycie prawdę. Dojrzycie prawdę o jakiejś sytuacji, o jakimś wyzwaniu i wyjdziecie z tego obronną ręką, ponieważ to będzie wyzwanie, które na stałe wprowadzi bardzo poważne zmiany do waszego życia i poprowadzi was na właściwe tory, uświadomi wam jakąś prawdę.
Ujawni jakiś pomysł na siebie. Nie wiem. Ujawni właśnie jakiś nowy początek podróży, tak? Coś takiego. Wyłoni jakąś szansę po prostu, która stanie się takim nowym początkiem dla Was, w którą faktycznie tutaj zainwestujecie, dzięki czemu pewne blokady puszczą dokładnie i wybrniecie z tego cało. Dokładnie i zbudujecie jakiś rodzaj stabilizacji z tego. Na takich właśnie ciężkich, trochę można powiedzieć fundamentach, albo na takim ciężkim starcie. Ale to będzie, no właśnie, się rozwijało. Czyli z pozornego takiego wyzwania to coś urośnie po prostu. To wyjście, które tu odnajdziecie. Ja pierdziu. Ale macie dziwne to czytanie, wodniki? <laughs> Ale to jest dla kogoś. Ja wiem, że to jest dla kogoś i pewnie usłyszę w komentarzach, że to jest moje czytanie, to jest moje czytanie i tak dalej. To wy macie rozumieć, ja mam tego nie rozumieć. Ja nie muszę tego rozumieć <laughs> do końca, bo wy to musicie podpiąć po prostu pod swoją sytuację. Ale tu przyjdzie jakiś rodzaj iluminacji, kochani. I zostanie Wam wskazany, kochani, kierunek. Naprawdę. Który poprowadzi Was w super stronę ogólnie. Tyle mogę powiedzieć. Dobra, radę, zobaczmy. Dziesiątka kielichów, kochani, właśnie to jest to. Możecie liczyć na wsparcie bliskich. Dziesiątka kielichów to jest karta mówiąca rób to, co daje Ci szczęście, ale też karta mówiąca, że możesz liczyć na bliskie Ci osoby, na Twoje społeczeństwo, na przyjaciół, na rodzinę, właśnie w trudnych sytuacjach. Mhm. Zobaczmy dziesiątkę kielichów jeszcze na koniec. Słońce, dokładnie to jest to. Ciesz się chwilą, ciesz się z tego, co masz. Przestań się blokować na pomoc innych. Dokładnie, płyń z prądem. Szóstka kielichów, mocno właśnie te relacje tutaj, kochani, zaznaczone. Tak. Relacje właśnie przyniosą Wam sprawiedliwość. Relacje przyniosą Wam sprawiedliwość. Ktoś z przyszłości, przyjaciel, członek rodziny przyniesie Wam wyjście właśnie z trudnej sytuacji. Nie blokujcie się na to, kochani, bo mam wrażenie, że już wystarczająco długo blokowaliście się właśnie na ten potencjał. Czas to przyjąć, popłynąć z prądem, a możecie dzięki temu osiągnąć niesamowite szczęście i uniknąć właśnie tej trudności, ale sumarycznie w przyszłości osiągnąć bardzo, bardzo dużo tej satysfakcji emocjonalnej z tego, że taką decyzja miała miejsce, że taka sytuacja miała miejsce. Mam wrażenie, że z perspektywy czasu naprawdę będziecie mega szczęśliwi, że tak to wszystko wyszło. Dobra, zobaczmy dla Was aniołka, moje wodniki.
Przedsiębiorca. Okej. Samozatrudnienie jest zgodne zarówno z Twoim usposobieniem, jak i celem. Pracując na własny rachunek, możesz podążać za głosem intuicji i boskiego przewodnictwa. Współpracujemy z Tobą i lojalnie stoimy u Twego boku, zapewniając Ci sukces w każdej dziedzinie. No kochani, wiecie co? Jeżeli część z Was nie myślało nigdy o założeniu własnej firmy, to może warto by było pomyśleć. Ale kochani, czuję, że to też jest informacja, że tutaj może przyjść do Was jakiś przedsiębiorca, który zatrudni Was w swojej firmie, albo wskaże jakiś nowy kierunek, albo dzięki temu otworzycie jakąś nową filię, nie wiem. Dla części z Was jest przeznaczone, żeby prowadzić swoją własną działalność i to może być ten moment przełomowy, kiedy się w końcu na to zdecydujecie. Dobra, pytania i odpowiedzi, kochani. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie 1, 2 lub 3, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania. 1, 2 i 3. Dobra, no to co? Odsłaniamy. Odpowiedź numer 1 brzmi: wielkie, szczęśliwe zmiany. No właśnie, to jest to. Odpowiedź numer 2. Decyzja należy do Ciebie. Zawsze. Zawsze, zawsze. I odpowiedź numer 3. Kompromis. O, może trzeba będzie pójść z kimś na kompromis. Dobra, kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Życzę Wam cudownego tygodnia, powodzenia ze wszystkim, naprawdę. Pamiętajcie o tym słoneczku, pamiętajcie o tym śmiechu i pamiętajcie o tym efekcie końcowym, o którym tutaj cały czas wspominałam. No i kochani, korzystając z okazji, chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za wszelkie słowa wsparcia, życzenia zdrowia i cudowną energię, którą od Was otrzymałam. Jak słychać, jeszcze trochę harczę, ale już nie mogłam się doczekać kart, już musiałam do nich usiąść, więc wybaczcie. Już ogólnie czuję się dobrze, ale jeszcze te ostatnie, wiecie, symptomy zostały. Także kochani, dziękuję, dziękuję, dziękuję i za Waszą cierpliwość i tak jak powiedziałam, za całe Wasze wsparcie. Jesteście kochani, uwielbiam Was i jeszcze raz cudownego tygodnia i do zobaczenia. Buziaczki, pa pa!